Witajcie, witajcie na kanale Ninja Tajemniczy, a dzisiaj zbudujemy sobie takiego właśnie pieska. W sumie ja go mam już zbudowanego. Ale wy też możecie takiego zbudować, zachęcam was do tego. No i jak go zbudować? Głowę ma... Może słabo tu widać, ale taką ma. Klapnięte uszy, pysk, szłapy. No i taki 2 na 2 klocek. Właśnie jego brzuch cały, tors, składa się właśnie z takich trzech klocków klasycznych 2 na 4. Ogon ma zwykły. No, szłapy no, ma zwykłe. Teraz trzeba to tu dać. Patrzcie, oglądajcie do końca, bo chcę wam pokazać, jak to wszystko zbudować. Pysk z dwóch klocków 2 na 2. Tu oczy, osłabo widać trochę. Ogon. No i to byłoby na tyle. A jeśli chcecie więcej takich filmików, to subujcie i lajkujcie.